Witam wszystkich. To jest kolejne radio do naprawy, albo raczej po naprawie, ale tylko w zasadzie dlatego je pokazuję, bo tu, tak jak wy mnie prosicie o różne rzeczy, to ja proszę was o różne rzeczy. I zawsze proszę, aby łącznie z radiem w paczce była kartka, co mam w radiu wykonać i dokładne swoje dane adresowe, łącznie z pocztą mailową i numerem telefonu, abym miał z wami kontakt. Natomiast tu niestety dostałem paczkę, otworzyłem, a tu Emperor Shogun w środku. Radio wprawdzie już naprawiłem, ale niestety nie mam żadnego kontaktu z właścicielem. Wprawdzie adres zwrotny jest, bo był umieszczony na paczce. Na szczęście jest czytelny, ale nie ma żadnego numeru telefonu, żadnego maila i taki właśnie mam kontakt z właścicielem tego radia. A więc, szanowny panie właścicielu, proszę się do mnie odezwać w sprawie swojego radia. W tym radiotelefonie w zasadzie nie było nadawania w AM-ie i w FM-ie. To znaczy nie było nośnej. W tej chwili zmienię kanał, żeby nie przeszkadzać. Odbiornik działa. Oczywiście jest wcześnie rano, więc tu prawie że nikogo nie słychać. O, ktoś tam gdzieś daleko chciał się odezwać. Z ciekawości jest w tej chwili, no jeszcze siódmej nie ma, więc jest naprawdę wcześnie. A w pracy bywam zazwyczaj jeszcze wcześniej. Tak to niestety wygląda. Ale wróćmy do tego radia. Z radiem jest dostarczony taki mikrofon. I teraz możemy sobie zmniejszę moc wyjściową. Przełożę to do drugiej ręki. O. Teraz mamy uruchomiony nadajnik i regulujemy sobie mocą wyjściową. Także w tej chwili moc wyjściowa jest w AM-ie, w FM-ie. Jest regulacja mocy wyjściowej, także radio już jest naprawione. No ale niestety nie mam kontaktu z właścicielem, więc nawet nie wie, że radio jest naprawione.
Ale pewnie po obejrzeniu tego filmu już będzie wiedział. Także o, w zielonce coś się stało, jakieś jest zatwardzenie, czyli korek. No słychać taka cisza w Warszawie, że nawet słychać samochody z Zielonki. No dobra. Wyłączę radio, następne radio do naprawy. Następny radiotelefon to RCI 2950, chyba z oznaczeniem DX. No, ten radiotelefon przysłał mi klient w zasadzie do pełnego tuningu i naprawy i stwierdził w karteczce, tu ładnie karteczka była opisana, także dziękuję bardzo. I na karteczce było napisane, że jest słaby odbiór, nawet bliskie stacje słychać z szumem, no i nadawanie też jakieś chyba jest nie za specjalne. No rzeczywiście tu przy podłączonej antenie to tu powinno aż rozrywać głośnik, nawet wskaźnik nic nie pokazuje, a powinien, czyli jest prawdopodobnie mniejsza czułość odbiornika, no albo coś tam się dzieje w odbiorniku. No trudno w tej chwili powiedzieć, pierwsze podłączenie, także trzeba będzie radio posprawdzać i zobaczyć, dlaczego tak się dzieje, że jest mała czułość odbiornika. I mamy teraz możliwość zobaczenia, jak ten radiotelefon wygląda w środku. To już jest oczywiście nowsza konstrukcja tego radiotelefonu, także widać w całej okazałości końcówki mocy. Część odbiorcza już jest ładnie zaekranowana, część nadawcza, generatory. No to już jest nowsza konstrukcja. No z drugiej strony w zasadzie tu nie ma nic do oglądania. Płytka i druk. Natomiast przyjrzę się teraz, jak to wygląda dokładnie. No i za chwileczkę pokażę, co dalej w tym radiu można wykonać. Jak to już w niejednym filmie pokazywałem i mówiłem, zawsze zaczynam od oględzin wzrokowych. Proszę zobaczyć, co znalazłem przy gniazdku antenowym. To na chwileczkę troszeczkę opuszczę do dołu, to też może, żeby nie przeszkadzało. I proszę teraz zobaczyć.
że gniazdko antenowe nie było przylutowane, to znaczy było przylutowane, tylko pewnie albo się odlutowało, albo pękło. Tylko od czego? Włożę z drugiej strony wkrętak do gniazdka. O właśnie, proszę zobaczyć. Gniazdko tak skonstruowane, że środkowy gorący trzpień po prostu się kręci dookoła. Jeśli właściciel dokręcał lub odkręcał antenę, no to ten trzpień środkowy się też kręcił i doszło po prostu do urwania tego przewodu. Także nawet jeszcze spróbuję zakręcić tu, nie wiem, czy się uda, czy to tylko trzpień środkowy, czy to łącznie z tym plastikiem izolacyjnym. No nic. Trzeba będzie rozkręcić teraz, czy odkręcić gniazdko i albo je zabezpieczyć, aby to się nie kręciło w ten sposób, albo wymienić na inne. Ale żeby wymienić gniazdko, niestety trzeba zdemontować płytkę od reflektometru, bo to jest właśnie płytka od reflektometru i też proszę zobaczyć, cała pokryta białym nalotem. Środkowy trzpień jest luźny i kręci się po prostu dookoła. Także to trzeba poprawić. Właściciel tego radia prosił, czy jest możliwość zrobienia filmu z udziałem tego radiotelefonu. Proszę bardzo, jest zrobiony film. Także teraz regulacja i ustawienie generatorów, odbiornika, nadajnika, czyli wykonanie pełnego tuningu. Następna paczka, a w paczce dwa radiotelefony. Pierwszy radiotelefon to jest Johnny 2 ASC. Już w tym radiotelefonie wymieniłem przewód mikrofonowy, ponieważ właściciel napisał, że w czasie nadawania radio przerywa nadawanie, to znaczy czasami gaśnie dioda TX, radio nie nadaje. Ruszając przewodem po prostu przy wtyku mikrofonowym, prawdopodobnie ten przewód jest przerwany, także wymieniłem po prostu od razu na nowy. Natomiast przy radiu też był taki wtyk zapalniczkowy. Wymieniłem na nowy i w tej chwili mamy 20 kanał.
Głośnik szumi, czułość odbiornika działa, widać i słychać, radio odbiera jakiś sygnał, blokada szumów automatyczna działa, ręczna działa, uruchomimy nadajnik, działa, poruszam przewodem mikrofonowym, działa, poruszam wtykiem mikrofonowym, działa. Nic tu się nie dzieje. Jest dokręcony, także jak widać nic nie przerywa. Właściciel tego radia również spytał, dlaczego czasami nie pokazuje tu na mierniku, na wskaźniku pełnej mocy wyjściowej. Mówiłem to już też wielokrotnie, nie mogę każdego klienta uświadamiać czy uczyć, jak się wykonuje pomiary, bo jest to opisane w instrukcji serwisowej, a instrukcje serwisowe są uniwersalne do wszystkich radiotelefonów, są dostępne w internecie. I jeszcze raz powiem, moc wyjściową sprawdza się przy zasilaniu zazwyczaj 13,8 V na sztucznym obciążeniu, najlepiej miernikiem jakimś w miarę wiarygodnym, nie takim za 50 zł. Także jeśli nie wyświetla tu całej linijki w czasie nadawania, może to świadczyć o złym, załóżmy, SWR-ze lub załóżmy mniejszym napięciu zasilającym. Jeśli ktoś mierzy moc wyjściową radiotelefonu w samochodzie, no to niestety będzie mniejsze napięcie zasilające, czy raczej niższe napięcie zasilające, więc i moc może radio pokazać po prostu inną. Będzie pokazywało, jak ja to mówię, głupoty. Także moc radiotelefonu mierzymy według tego, co podaje producent, a jest to opisane w internecie na stronach serwisowych od radiotelefonów i nie musi to być radiotelefon Johnny, bo może to być Harry, albo Jackson, albo Lincoln, albo jeszcze jakiś tam inny radiotelefon. Nie ma to najmniejszego znaczenia, ponieważ dokładne parametry wykonuje się przy pewnych i konkretnych zachowanych parametrach pomiarowych. Także pomiary wykonane w samochodzie mierniczkiem za 50 zł niestety można wsadzić sobie na pamiątkę gdzieś tam, prawda, do szafeczki albo powiesić na ścianie jako landszafcik.
Następny radiotelefon. Następne radio, Harry Trójka. Ten radiotelefon był już u mnie kiedyś tuningowany. Również był po tuningu pokazywany, bo właściciel przysłał ten radiotelefon później z adnotacją, że coś harczy, wyje, buczy. A ja pokazałem film, w którym nic się w radiu nie działo. Natomiast radiotelefon prawdopodobnie, no tam właściciel przysyłał mi zdjęcia, że radiotelefon był chyba zamontowany w ciągniku rolniczym, źle zamontowane anteny, może źle podłączone do napięcia zasilającego. No w każdym bądź razie coś tam było nie tak. U mnie radio działa normalnie, poprawnie. Tym bardziej, że ten właśnie właściciel radia nie pisał nic o nadajniku, czyli nie ma żadnych zastrzeżeń do nadajnika, tylko do odbiornika, że coś tu jest nie tak. No więc podłączymy radio sobie, wyłączę na chwilkę blokadę szumów i zrobię maksymalnie siłę głosu do oporu. Normalny szum eterowy, ale uruchomię blokadę szumów i no może tak ustawię siłę głosu prawie na maksimum. Chwileczkę posłuchamy, zobaczymy, co tu w radiu się będzie działo. A w międzyczasie jeszcze przypomnę, że no, prosicie o filmy z waszymi radiotelefonami, więc nie jestem w stanie robić filmu z każdym radiotelefonem, bo nic innego bym nie robił, tylko filmy, filmy i filmy zamiast napraw. A chyba na naprawach wam zależy, a nie na umieszczanych filmach. Także nie ze wszystkimi radiami te filmy są, takie powiedzmy wybrane coś od czasu do czasu. Może się odezwę, może ktoś się odezwie teraz już. Koledzy, sprawdzam radio, czy mnie słychać?
Słychać się bardzo dobrze. Bardzo dobrze, koledzy, na pewno. Słychać się, słychać.
Dzięki, pozdrawiam. No ja tu nie słyszę, żeby coś buczało, ani żeby coś się działo dziwnego, pomimo że siła głosu prawie jest na maksimum, odbiór jest normalny, więc ja tu nie mam po prostu zastrzeżeń do tego radiotelefonu.
Przecież prosto i pod wiaduktem Bo to mnie mówili, że dostanę się na tą trójkę, na tą
Jak słychać, ja nie mam się naprawdę do czego przyczepić. Odbiór jest normalny, poprawny, nawet przy dosyć mocno rozkręconej sile głosu. Natomiast no, jeśli coś tam się dzieje u tego klienta w samochodzie, no to trzeba by znów szukać usterki, no pewnie gdzieś w pojeździe. Może winą jest zasilanie radia, może antena. Naprawdę trudno powiedzieć na odległość. Sam radiotelefon jest w pełni sprawny. No można spróbować co zrobić jeszcze. No nie wiem, czy jest to, no ale głośnik jest sprawny, jest ok. Wzmacniacz małej częstotliwości jest ok. Naprawdę nie mam się tu do czego przyczepić. Gdybym chciał cokolwiek wymieniać, no to naprawdę nie wiem, co mam wymienić. Na pewno to, że wymieniłem filtr pośredniej częstotliwości, nie jest przyczyną tego, że no właśnie coś tam u klienta się dzieje, bo u mnie jest w porządku, więc no tak to właśnie wygląda, że nie mam się po prostu do czego przyczepić, więc może zabieram się za następne radio, a tu niestety na razie wyłączę. Może potestuję radio jeszcze przez kilka dni, także życzę wszystkim dalekich, udanych łączności i pozdrawiam.